Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Mamy niedzielę i w ogóle jestem w szoku, <laughs> ponieważ nagrywałam vloga od piątku. Wczoraj sobie usiadłam wieczorem, stwierdziłam, że nudzi mi się, wezmę, pomontuję trochę, zobaczę, ile materiału jest i tyle się uzbierało, że vlog wyszedł na 20-21 minut. Także stwierdziłam, dobra, zakańczam i jutro już nie nagrywam. Ale dzisiaj mnie wena wzięła i stwierdziłam, że jednak sięgam po tą kamerę, jak jest ochota, to trzeba to wykorzystać. Także połączę dzień dzisiejszy z jutrzejszym. Co prawda pogoda nam pokrzyżowała plany, bo pada od rana. Ja nawet związałam włosy, bo z tych moich loków, które mogliście zobaczyć w poprzednim vlogu, jak robiłam sobie na ten wałek z Rossmanna, no nie zostało nic, spuszyły się, nie, tragicznie. Nie wiem, czy słyszycie, mam tutaj otwarte okno, zamknę. Zaczęło teraz konkretnie padać, a mieliśmy plan iść na spacer do rynku, na, wiecie, jesieniarską pumpkin spice latte, ale sobie nie pójdziemy, także Kuba coś tam kmini z obiadem, dzisiaj on robi. Ale co chciałam Wam jeszcze powiedzieć, to teraz mam związane włosy, więc nie będzie widać, ale byłam w poniedziałek robić właśnie odrost i mam stonowany na taki beżyk. Tak jak mówię, przy związanych może tutaj kamera tego w ogóle nie oddawać. Niemniej jednak naprawdę bardzo dobrze się czuję w takim kolorze, bo ja jednak w chłodnych nie do końca. I odkryłam już tydzień przed pójściem do fryzjera, miałam naprawdę takie żółte włosy, no bo to już niestety tutaj <laughs> akurat z mojej winy jakby nie ogarnęłam dokładnie, że mija trzeci miesiąc, od kiedy ostatni raz byłam na odroście. Nie było czasu po prostu się zapisać. Źle to sobie zorganizowałam, także no już była tragedia. I kupiłam maskę z polecenia kogoś tam na Insta, gdzieś zobaczyłam jakąś rolkę, reklamę, nie wiem. Stwierdziłam, że wezmę, spróbuję. Pokażę Wam zaraz, o jaki produkt chodzi, bo naprawdę jest super. Tydzień przed fryzjerem sobie ją nałożyłam. Ja ją przytrzymałam tak godzinę, bo coś tam robiłam i tak naprawdę stwierdziłam, że będą ciemniejsze na jesień, jakby spoko. Natomiast no nie były ciemniejsze, ale te zażółcenia fajnie weszły w beż. Natomiast jakby ten efekt nie był aż tak piorunujący, a to, co miało zostać zrobione, zostało. Także naprawdę fajnie i tak no jestem mega zadowolona, już Wam pokazuję. Dokładnie chodzi o tą maskę z Medavity. Ja mam, tak jak mówiłam, kolor beżowy. Jeżeli jesteście blondynkami, to na pewno znacie ten problem, że po kilku tygodniach od wyjścia, wiecie, z farbowania u fryzjera, Po prostu te włosy żółkną, a nie lubicie tego efektu pójścia w taki chłodny, fioletowy, bo ja wcześniej używałam szampon z Milkshake'a właśnie fioletowy i on dawał fajny odcień, jak go tak na chwilkę przetrzymałam, ale jak czasem przesadziłam, to potrafiłam naprawdę mieć aż siwe. Do mnie jednak pasuje takie cieplejsze wykończenie, więc jeżeli Wy również wolicie właśnie coś w tym stylu, no to ja Wam bardzo polecam tą maskę. Tania nie jest, więc <laughs> przypuszczam, że no, trzeba nauczyć się ją stosować oszczędniej. Ja za pierwszym razem użyłam jej dużo, ale teraz wiem, że nie ma takiej konieczności i tak myślę, że może raz na tydzień, raz na 2 tygodnie sobie nałożę, żeby te włosy utrzymać jak najdłużej w takim fajnym odcieniu beżowym. Już pewnie mogliście zauważyć, że nie mam hybryd, a to dlatego, że ja zawsze, jak już sobie planuję robienie nowych, to w sobotę po pracy ściągam i w poniedziałek, jak mam czas rano, tak sobie to próbuję zorganizować, to robię świeżutkie, nowe. Także jutro od rana działam. Ja nie wycinam skórek, tylko odpycham. Tu mam już w sumie wszystko przygotowane. Gdzieś tam jeszcze zmatowię płytkę, odsunę skórki i będzie już idealnie do malowania, więc Wam jutro pokażę. Nawet nie wiem, co jeszcze sobie zrobię. Pewnie jakiś nudziak, ale co dokładnie, to zobaczymy. Moje hybrydy miały już 5 tygodni, bo nie miałam czasu ich zrobić, tak jak i nie miałam kiedy iść do fryzjera. Także trzeba się odgruzować troszkę. Kuba właśnie robi zupkę i sobie coś <laughs> dodatkowo do zupki. Teraz coś dla ludzi o mocnych nerwach. Ja nie mogę na to patrzeć, więc wybaczcie. Biorę właśnie galaretkę. Powiem Wam, że lubię na niedzielę zrobić jakiś deserek, no ale nie miałam pomysłu, więc wczoraj kupiłam galaretkę, pokroiłam banana, no i w zasadzie też będzie, także jemy. Kuba tutaj działa i robi pampuchy, pokażę Wam. Żebym się nie sparzyła. A ja sobie zrobię do nich sosik na słodko. I mam tutaj truskawki, które mroziłam w sezonie. Brałam po prostu, tak wiecie, rozdrabniałam widelcem, żeby już mieć gotowe. I teraz w zasadzie tylko zostaje mi połączyć je z jogurtem. Tak to wygląda, jak wylałam z tego woreczka i fajnie, bo są kawałeczki normalnie owoców, więc jest smaczniejsze. I tak jak mówiłam, dołożę jeszcze jogurtu. Dabi, a na co ty czekasz? Aż panu coś spadnie? No i tak to się prezentuje. Pampuchy są ogromne, także nie wiem nawet, czy je dojem, ale na pewno będzie pyszniutkie. A tutaj wersja wytrawna Kuby.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Nazbieraliśmy dzisiaj z Kubą kasztanów, a oto moja wizualizacja umywalki. <laughs> Chciałam sobie mniej więcej zobaczyć, jaka będzie jej wielkość do łazienki. I wiecie, mierzyłam metrem, <laughs> rozkładałam kasztany. Także no, wyobraźnia to mi pracuje, <laughs> ale przynajmniej wszystko już wiem. A ta już czeka. Znów czeka! Dobra, płyta się nagrzała. Zamykamy grilla. No i kolacyjka gotowa, grzaneczki z guacamole i jajkiem sadzonym.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Hejka, hej, ja właśnie przyszłam sobie tutaj do pracy. Jest zimno, bo 15 stopni, tak mi się wychłodziło, ale właśnie włączyłam klimę, więc zaraz powinno być ok. Jest poniedziałek tak w ogóle. I tak jak Wam wczoraj chyba wspominałam, że będę robić sobie pazurki. I właśnie odpycham skórki jeszcze, tak wiecie, przed samym malowaniem. No i zmatowię płytkę, będzie można działać. Dzisiaj decyduję się pierwszy raz na bazę, to znaczy pierwszy raz w tym kolorze, bo ja głównie robię bazy. Ostatnio miałam, czekajcie, tą Gentle Hush, to jest nowa kolekcja i to też jest z tych nowych, Nude Nuance. Tutaj w buteleczkach to one zawsze wyglądają na bardziej napigmentowane, ale żeby zbudować jednak ten kolor, to trzeba albo tych warstw nałożyć więcej, albo po prostu nadbudować paznokcia i ja wybieram tą drugą opcję. Tak samo robiłam ostatnio z tym różem, więc tak też zrobię teraz. I po prostu ogólnie no, szybciej Mi paznokcie się robi, jeżeli decyduję się na samą bazę. Nie muszę bawić się z kolorem. No to jest całkiem inna bajka, więc ostatnim, nie wiem kiedy ja kolor jakiś robiłam. Cały czas, odkąd odkryłam bazę z Reformy, to robię tylko je. Bardzo Wam polecam. No i dobra wiadomość dla alergików, bo nie uczulają. A ja naprawdę tą alergię mam dosyć intensywną, także próbujcie, próbujcie. I mam jedną klientkę, która też jest uczulona i zawsze robiłyśmy te hybrydy, tak głupio powiedzieć, gorszej jakości, ale no w sumie taka prawda, no bo nie mają tych takich składników, które odpowiadają za tą mocną przyczepność. Ja w ogóle przepraszam, że nie patrzę w kamerę, jak do Was mówię, ale chcę w międzyczasie sobie tutaj no, działać z tymi pazurkami. No i tak, nie mają tych składników, które zwiększają przyczepność. To są właśnie te składniki, które najbardziej gdzieś tam uczulają. Więc one nie są aż tak trwałe, no ale tam kiedyś Wam mówiłam, że mam sposób z tym proszkiem akrylowym, nieważne. Natomiast później zaczęłam robić jej bazą z Reformy i wszystko było ok. Ostatnio zdecydowała się na kolor też z Reformy i wszystko w porządku. Ja, no tak jak mówię, koloru sobie nie robię, bo mi się nie chce. Może gdzieś tam za jakiś czas, chociaż już mam plan do końca roku, że nawet na święta robię bazę, tylko chyba tą różową i delikatnie mam też taki topik Flash Gold Top i on ma taki, to nie jest brokat, tylko to jest taka grubsza drobina. Pewnie tutaj, no nie mam jak tego oddać, jeszcze nie zrobiłam na wzorniku, ale zobaczcie sobie na grafice Google Flash Gold Top. I tak myślałam, że zrobię sobie właśnie delikatne, takie naturalne paznokcie i jakieś dwa może właśnie, albo nawet wszystkie z tym topem. No to zależy, jak będzie wyglądać i na co ja aktualnie będę miała ochotę. Następne to też będą chyba albo mleczne, <laughs> albo też różowe, no może mleczne, bo w sumie któreś muszę powymieniać. Albo zrobię następne mleczne i później różowe, albo następne różowe, później mleczne. Ja ogólnie lubię się w takich tych, chociaż na jesień też taka rozmowa długa o paznokciach, no ale w sumie pewnie większość oglądają mnie kobiety, więc możemy porozmawiać. No i właśnie zazwyczaj na jesień lubiałam sobie zrobić ciemny brąz albo nawet czarne. Tak zazwyczaj raz mi się zdarzało, żeby Mieć w sezonie czy takie, czy takie. A teraz jakoś powiem Wam, że w ogóle mi się nie chce. Może to nawet nie wynika z tego, że mi się nie podobają, bo ja bardzo bym chciała, tylko jak ktoś by mi zrobił, bo to wtedy by było, wiecie, zdecydowanie szybciej. A jak ja sobie robię, to dla mnie znów szybką opcją jest po prostu zrobienie bazy. No i tyle. Kto tutaj do mnie pisze? Jak już taką pogadankę robię, to jeszcze właśnie od rana walczę z poszukiwaniem baterii do wanny. Baterii prysznicowej, wiecie, ze słuchawką. I ta, którą sobie wypatrzyłam wszędzie, jest wyprzedana. Pisałam tam do firmy, ale nie przewidują na razie dostawy, więc jestem trochę podłamana. Muszę później, jak wrócę, bo zrobię paznokcie. Jadę z Dabusią do fryzjera, ale tylko na podcięcie paznokci, bo buźkę będzie miała robioną przed świętami. Na razie nie chcemy jej golić. I jak wrócę, to chciałam iść na spacer do galerii, którą mam tutaj niedaleko. Wczoraj, jak widzieliście, byliśmy na spacerku w końcu i na tej Pumpkin Spice Latte. No była przepyszna. Ogólnie jak jesteście z Sącza bądź okolic, to Wam bardzo polecam boską. Tam, no taka <laughs> naprawdę była boska. Nie no, śmieję się, ale naprawdę polecam. Natomiast te kubeczki widziałam kiedyś w Dealzie i jakoś tak mnie nie przekonywały, może ze względu na ten kolor, sorry, że tak dudnię, ale to właśnie ogrzewanie. I gdzieś tam trochę mnie to drażniło, ale jak wczoraj piliśmy z nich, to stwierdziłam, o nie, dzisiaj idę właśnie do Dealza, mam nadzieję, że jeszcze będą i kupię. Moja mama też chce i jeszcze chyba moja Asia, także będę robić zakupy. Mam nadzieję, że te kubeczki na mnie czekają. Jak nie, to wrócę i pojadę jeszcze ich szukać, bo zaczynam lekcję o 14, także w miarę jest spoko. Teraz mamy godzinę 8:20, więc nie ma tragedii. Mam nadzieję, że w miarę szybko się wyrobię, ale dobra, bo <laughs> tyle gadam i gadam, kończę. Zabieram się za robotę, jak skończę, to Wam pokażę efekty. Dobra, patrzcie, kumpel jeszcze do mnie przyszedł. No hej, Mycha. Dyziu był u fryzjera w sobotę, tak? Ale jesteś piękny. Jaki ty jesteś piękny. Na zdrówko. Zimno na polku, kocyk ci pancia da. Proszę, proszę, tutaj połóż się na kocyku swoim. No tak, myszeczka moja, stęskniona. Ja już zrobiłam, tak jak Wam mówiłam, skórek nie wycinam, tylko odpycham, ale jestem mega zadowolona z tego efektu. Pokażę Wam zaraz jeszcze w świetle dziennym, jak już stąd wyjdę. O, tak wygląda ten kolorek. No mega mi się podoba, bardzo delikatny, ale chyba będzie kolejny ulubieniec. Na bóla jedziemy?
Ściągnęła kokardę, ale chociaż kucyczek został, tak? Jedziemy. Idziemy z księżniczką do spa. Pokaż się, Dabuś. Dabula. Idziesz do fryzjera? No i tyle nam z tego fryzjera wyszło, że się okazało, że groomerzy są od 11 i dopiero wtedy mogą obciąć jej pazurki. Także wracamy, nie Dabula? Miała przejażdżkę. Wracamy, ja pójdę na spacer i jak wrócę, będę miała jeszcze chwilę, to może uda mi się dzisiaj z nią podjechać, a jak nie, to po prostu w inny dzień. To co? Jedziemy, nie? Ja już wróciłam, no jak widzicie, trochę tych kubeczków kupiłam, ale całe szczęście miałam plecak, bo powiem Wam, że jeden też nie jest lekki, a tak 6 naraz w reklamówce to by mnie trochę zgięło. Tak to przynajmniej na plecach to się fajnie rozłożyło. No i tak, dwa są dla nas, dwa dla mojej przyjaciółki i dwa dla mamy, ale są piękne. Trochę się nawybierałam, sporo ich było, ale jednak szukałam, żeby były wiecie, w jak najlepszym stanie, bo no różnie, gdzieś tam coś poobijane, jakieś takie bąble, a wydaje mi się, że w miarę fajnie wszystkie mi się udało kupić, takie, tak jak mówię, stan super. No i też wspominałam Wam, że na początku one mi się, znaczy podobały tak na półce sklepowej, ale nie widziałam ich w domu. Po prostu ten kolor jest taki, tutaj wydaje mi się, że w kamerze jest delikatniejszy, a normalnie jest trochę mocniejszy. Tyle, że jak wczoraj właśnie piliśmy tą pumpkin, to tak mi ten kubek się spodobał, że nie mogło być inaczej. Dzisiaj trzeba było zakupić. Naprawdę jest tani, bo 10 zł, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to lećcie do Dealza. Jest taki masywny, ciężki, dobrze wykonany, tylko szukajcie, żeby właśnie tutaj stan był spoko, bo jednak było też takich dużo z obiciami. Także ja biorę dwa dla siebie i reszta, no to tak jak mówiłam, idzie dalej. No a teraz przygotowałam zestaw budowlańca i czekam na moją przyjaciółkę, ponieważ no, musi mi doradzić w pewnej kwestii. Jeszcze w Pepco kupiłam Dabusi takiego kurczaczka maskotkę, bo już wszystkie wyjadła. Drugie podejście do fryzjera udane. Pazurki są obcięte i nawet jeszcze łapki ładnie wyprofilowane, także jest piękność. Ja już jestem po lekcjach i jest godzina po 19. Idę się kąpać. Właśnie wzięłam sobie turban, ulubioną maskę do włosów, tą z Isany, bo no, trzeba Umyć łeb. <laughs> Nie cierpię tych dni, no ale trudno. I chyba ogólnie jak patrzę w podgląd, to widać po mnie, że miałam za bardzo intensywny dzień. Tak naprawdę nawet nie było kiedy usiąść, no poza siedzeniem w trakcie lekcji, ale no to jest inne siedzenie niż takie, <laughs> jak wiecie, można sobie odpocząć. Także no ja będę zakończać tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobało i za chwilę właśnie jak się wykąpię, to siądę do montażu, a jeszcze muszę zrobić miniaturkę do poprzedniego, także może prawie to wszystko przygotuję. No i tak, dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!